Nigdy się nie spodziewałem, że kiedykolwiek nastąpi taka chwila, że ktokolwiek będzie chciał do mnie wysłać grę, żebym się nią zajął. I między innymi zwrócił się do mnie z taką ofertą człowiek o pseudonimie Omen, jednak biorąc pod uwagę, co mi wysłał, jest to raczej zły omen. Od razu uprzedzam, że nigdy nie byłem wielkim fanem Transformerów i dotyczy to zarówno oryginalnej animowanej serii, wersji Michaela Bay'a, jak i zabawek. Zawsze jakoś tak bardziej przemawiał do mnie świat Mask. Ale o tym innym razem. Niemniej wcale nie czuję się onieśmielony małą znajomością tego uniwersum, bo pytanie, na które chcę przede wszystkim odpowiedzieć, to czy Zemsta Upadłych to dobra gra? <laughs> Oczywiście, że nie. Zemsta Upadłych to jeden z tych tytułów, który zostaje wydany bardzo szybko po premierze odpowiadającego mu blockbustera. Zazwyczaj jakość stanowi tutaj wartość drugorzędną, bo najistotniejsze jest jak najszybsze wypuszczenie produktu na rynek, żeby opadający powoli filmowy hype jeszcze trochę nakręcił sprzedaż. Jednak jak bardzo na odpierdol zostało to wykonane tutaj, aż brakuje mi słów. Przede wszystkim problem polega na tym, że kiedy mówimy o Transformerach Michaela Bay'a, na podstawie których wyszła ta gra, to głównym punktem odniesienia będzie warstwa wizualna, która wyjątkowo nie daje tutaj rady. I wiem, że to nieuczciwe porównywać wysokobudżetowy film, nad którym pracowały setki grafików, animatorów i pirotechników, żeby tylko zamaskować niskich lotów scenariusz, ale jeśli wypuszcza się grę opartą właśnie o tego typu film, gdzie głównym elementem jest aspekt wizualny, to jak uciec od tych porównań? I ja naprawdę nie czepiam się grafiki samej w sobie, bo żeby być szczerym, to nawet nie umiem jej rzetelnie ocenić. Tutaj jednak dostałem dość łatwe zadanie, bo po prostu muszę spojrzeć na analogię pomiędzy tym a tym. I ocenę tego zostawiam Wam. Sterowanie w grze nie jest najgorsze, wszystko działa jak należy, celownik porusza się płynnie i zgodnie z wychyleniem gajgi. Autoboty biegają, latają, skaczą i wspinają się też bez zarzutu. Jest jednak jedna rzecz, której nie potrafię pojąć. Transformacja umieszczona jest na prawym spuście, tym samym przycisku, który odpowiada za strzał. Strzelać jednak można tylko, kiedy wciśnie się lewy spust odpowiadający za celowanie. Zatem siłą rzeczy sporadycznie, zupełnie nieświadomie zamiast strzelać, będę zmieniał się w samochód tylko po to, żeby po chwili odmienić się znów w robota. I to nie koniec, żeby trwać w samochodowej formie, prawy trigger należy trzymać, co jest jednoznaczne z ciągłym przyspieszaniem pojazdu. Zatem jeśli chcę zwolnić przed zakrętem i puszczę spust, to znów zmieniam się w robota.
Czy można było to gorzej wymyślić? Czy ktoś uznał, że to dobry pomysł, żeby umieścić trzy zupełnie różne funkcje, które znajdują zupełnie różne zastosowania na jednym przycisku? Jak można na jeden guzik wsadzić transformację, przyspieszenie i strzał? Jaki debil tak to zaprojektował? Scenariusz gry jest żywcem przeniesiony z filmu. Nie są to żadne alternatywne wydarzenia, nie są to misje pomiędzy scenami filmu, nie ma tu nic, czego nie można by zobaczyć na kinowym odpowiedniku. Misje są praktycznie wszystkie takie same, trwają od 2 do 7 minut i polegają na wybiciu wszystkich Decepticonów w obszarze i przemieszczeniu się do kolejnego punktu. Ewentualne urozmaicenie w postaci epizodów eskortowych polegają dokładnie na tym samym, tyle że zamiast szukać przeciwników, oni odnajdują nas. No i poruszamy się nieco wolniej, bo musimy brnąć za ochranianym konwojem. Czemu więc miałbym chcieć w to grać zamiast po prostu obejrzeć film? Nie wiem, nie ma tu nic nowego, gra wygląda gorzej niż film Baya, a wczucie się w rolę Autobota przy tak monotonnej rozgrywce jest raczej niemożliwe. Dlatego też darowałem sobie po kilku misjach dalszą mękę, jednak zanim odstawiłem grę na półkę, postanowiłem sprawdzić jeszcze, jak wyglądają misje Decepticonów. Bo tak, w grze znajduje się cała kampania filmowych antagonistów i pomyślałem sobie, że być może jest to ratunek dla tego gówna, że jest tam jakiś oryginalny scenariusz, który pokaże mi świat zdominowany przez Decepticony, że poznam jakąś alternatywną historię, która jedynie nawiązuje do wydarzeń z filmu. Oczywiście nie. Gra jest dokładnie taka sama po obu stronach. Najpierw nie wiadomo po chuj muszę jeszcze raz rozgrywać tą samą misję treningową, co przy kampanii Autobotów. Później jest identyczna misja w Szanghaju, gdzie mam wszystkich po prostu pokonać. Dalej muszę znaleźć obezwładnionego kolegę i doprowadzić go do wyjścia, a następnie znaleźć 3 czy 4 naukowców, którzy powiedzą mi, gdzie jest Megan Fox. Misje są dokładnie identyczne jak w przypadku Autobotów. Czasami zmienia się kolejność czy ilość przeciwników do pokonania, ale poza tak drobnymi detalami to jest to dokładnie ta sama kampania. Zemsta Upadłych to książkowy przykład gry chujowej, która jak przystało na pasożyta żeruje na hypie nakręconym dla wysokobudżetowej kinowej produkcji, której nie dorasta do pięt mimo nie najwyższej jakości filmowego pierwowzoru. Jest to jedna z tych gier, o której niewiele można powiedzieć, bo elementów w niej jest tak mało i przy tym są tak powtarzalne i monotonne, że mam wrażenie, że gra w całości została zaprojektowana na kolanie podczas podróży komunikacją miejską do prawdziwej pracy dewelopera w innej branży. Dlatego też sobie pomyślałem, że skoro już jestem przy temacie gigantycznych robotów zmieniających się w samochody, to sprawdzę też jeszcze jeden tytuł, który mam akurat na półce.
Transformers na PlayStation 2. Gra oparta jest o serial animowany, nie uświadczymy więc tu maszkaronów, które Michael Bay zapewne widzi w lustrze podczas złego tripu w kwasowym amoku. Zamiast tego są tu stylowe, kanciaste bryły, które na myśl natychmiast przywodzą lata 80. Wiem, wiem, ten nowy design jest dużo bardziej poważny i futurystyczny. Roboty wyglądają groźnie, jak przystało na kino dla dorosłych. Ja jednak zawsze będę z sentymentem spoglądał na czasy mojego dzieciństwa i dla mnie zawsze Optimus Prime powinien wyglądać tak, a nie tak. Sama rozgrywka jest bardzo podobna, jakby nie było, to starcia gigantycznych robotów, ale jednak wznosi się na nieco wyższy poziom. Grając w to nie miałem wrażenia, że produkt został przygotowany na odpierdol, że przyszedł ktoś ważny i powiedział: za tydzień ma być gra o Transformerach i poszedł. Tutaj dbałość o detale jest naprawdę zaskakująca. Autoboty wyglądają świetnie, otoczenie też jest bardzo przyjemne dla oka. Pomiędzy misjami dostajemy te filmowe przerywniki, które zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie i znakomicie oddają klimat świata, w którym gigantyczne roboty walczą o dominację na Ziemi. Do tego dochodzą minikony, które odnajdujemy w trakcie gry. Każdy z nich daje nam jakiś tam power-up. Jeden wzmacnia odporność na obrażenia, inny pozwala strzelać rakietami samonaprowadzającymi, jeszcze inny generuje pole siłowe odbijające strzały przeciwników. Jest ich cała masa, a zbieranie ich i konfigurowanie w różnego rodzaju zestawy dodaje grze dodatkowego smaku, nie wspominając o fakcie, że wybór odpowiednich mikrosprzymierzeńców może zadecydować o wygranej lub porażce. A na dodatek można się przełączyć w widok pierwszoosobowy i z tej perspektywy prowadzić walkę. I to jest dokładnie to, czego brakowało mi w tamtej grze – urozmaicenia. Oczywiście, że tutaj też tylko biegam po lokacjach, walczę z przeciwnikami i docieram do określonego punktu, ale te wszystkie drobne dodatki, jak chociażby zmiana perspektywy czy możliwość konfigurowania uzbrojenia, sprawia, że gra nie staje się z miejsca monotonna i otwiera wachlarz możliwości, których próżno szukać w Zemście Upadłych. A do tego poziom trudności sprawia, że gra jest niesamowicie satysfakcjonująca. W Zemście Upadłych zginąłem pierwszy raz może w siódmej, ósmej misji, w dodatku przez przypadek. Tutaj zginąłem w może ósmej minucie. Nie ma tu regeneracji zdrowia, leczyć można się zbierając energon wypadający z unicestwionych przeciwników, ale i ten po chwili znika. I wcale nie narzekam na ten poziom trudności, bo tak naprawdę to dzięki niemu gra staje się tak szalenie angażująca. Każda walka z bossem powoduje skok adrenaliny, bo tu nie ma miejsca na błąd. Tutaj nie można schować się za drzewem i poczekać, aż pasek życia odrośnie. I może dałem się nabrać, może znów sentyment do czasów dzieciństwa przyćmiewa mi zdrowy osąd, ale mam wrażenie, że ludzie w Melbourne House naprawdę lubią te transformujące się roboty, że każdy w studio oglądał je w dzieciństwie. Grając w to, poczułem, że pracująca nad tytułem ekipa zrobiła wszystko, żeby przybliżyć klimat i atmosferę oryginalnej serii. I nie zrozumcie mnie źle, wcale nie twierdzę, że jest to gra genialna, która rzuciła mnie na kolana i wpisała się na listę ulubionych. Chodzi o zaangażowanie i wkład, jaki dali od siebie ludzie odpowiedzialni za ten produkt.
Nie dotyczy to już nawet tego konkretnego przykładu, a w zasadzie każdej gry, filmu czy czegokolwiek innego. Robienie gier to jednak specyficzna forma pracy. Jeśli nie włoży się w nią odrobiny serca i pasji, to zawsze potraktuje się tego nieszczęsnego gracza bez należnego mu szacunku, a to przecież właśnie jego satysfakcja powinna być celem nadrzędnym. I może jestem trochę idealistą, że spoglądam na to przez pryzmat sentymentu i wspomnień, ale kiedy dotyka się tematu, który choćby w minimalnym stopniu nawiązuje do czasów dzieciństwa, to trudno odepchnąć emocje na dalszy plan. I mimo że nie jestem wielkim fanem Transformerów, to na pierwszy rzut oka widać, które studio chciało zrobić dobrą grę, żeby usatysfakcjonować graczy, a które po prostu odjebało pańszczyznę.